Początki w StarCrafcie to są tak jak otwarcia w szachach, że, że, że ten... No, nie lubię tej analogii, bo to nie są gry turowe, a szachy są turowe, a tutaj mamy czas rzeczywisty, ale no, dużo od tego też zależy.
Dobra. To ja teraz... Wow, T L O wygrał z Poltem? Co się dzieje? Jezu... Nie, przegrał dwa jeden. Już myślałem, że się w końcu chłopak zgoli. E...
O, inside sprawy.
Tak, tak, jak jeszcze jest, bo trwa teraz Assembly Winter, nie, Assembly Winter, duży, duży, duży turniej w, w Finlandii.
O.
Finlandii i dobra nagroda, tam są dobrzy gracze, nawet Polacy też są. Dobra, to ja teraz zacznę takim swoim stylem, mogę? Tak jak zawsze zaczynam komentowanie.
Jasne, oddaję ci mikrofon, że tak powiem, jesteśmy.
Dobra, to ja tak z początek zacznę tak jak u siebie, bo dawno tego nie robiłem, aż mnie tak rwie, żebym to zrobił.
Śmiało, ja, się, ja idę się napić coli, o.
<clears throat> Dobra. Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarCraft, a ze mną jest Wąziutko, on aktualnie pije kole. Po prawej stronie mamy gracza, który nazywa się Druzdil, jest to czerwony Teran, mapa to Shattered Temple, widzimy, że już tutaj robi Wolina, krąży dronka, krąży S C V K jak szalona, natomiast jego przeciwnikiem jest Zerg, Robert Mazurek, pomarańczowy Zerg, który aktualnie jest jedenasty na liście Grandmasterów, jedenasty w Europie według tego ladera. To nie znaczy, że jest jedenastym graczem w Europie, ale to znaczy, że jak gra na laderze jest dosyć wysoko oceniany i już będzie zaczynał od szybkiej ekspansji. Teraz nam Sodon. Sprawa wygląda tak, że mamy powietrzne close spoty na tej mapie. Co to oznacza? Oznacza, że drogą powietrzną bardzo szybko mogą do siebie przelecieć i to oznacza jeszcze dwie rzeczy, że raz, dropy ze strony Terana mogą być bardzo niebezpieczne, a dwa, mutaliski ze strony Zerga równie niebezpieczne będą.
Dobra, widzę, że już zaczynasz się tam, teraz ty się napij coli, tymczasem <laughs> no, widzę, że po prostu jak, ja nie, jak, jak taki baneling, ale do tego dojdziemy.
Oh. Okej, bo ja się zapowietrzyłem już, tak.
No to co, odwieczny pojedynek odwiecznych wrogów, w sumie w StarCrafcie każde dwie rasy są wrogami, które ze sobą wojują.
Teraz ty masz kamerę w tym meczu, ty masz kamerę. Ja patrzę się, co ty robisz.
O Boże, to ja mam kamerę, dobra, dobrze mi uświadomiłeś.
Tak, masz kamerę. Ja się teraz, ja się teraz obijam, odpocznę, wezmę yy, mikrofon, jakoś się położę i będę oglądał i komentował.
Ojej, no to czuję teraz nerwy, w każdym razie cóż, e, myślę takiego mądrego zjawiska zacząć, tak więc Protoss, a właśnie mamy, kurde, wreszcie odmiana, nie mamy Protossa, tylko mamy Terranina. Zerg zaczyna od pierwszej ekspansji, by czym się zająć. Więcej ekspansji dla Zerga oznacza większe możliwości produkcyjne oraz lepszą ekonomię. Tymczasem borem, lasem Protoss przejął punkt kontrolny. Bo tutaj, cóż, wracamy, pozdrawiam oczywiście wszystkich, których jeszcze nie przywitałem, którzy pojawiają się dopiero teraz i nie wiedzą, co tu się dzieje. Jest to StarCraft dwa, w którym, e, cóż, mamy już, to jest półfinał, nie?
Nie, oni grają o półfinał.
Dobra, to zgra o półfinał.
Bo tutaj drabinkę, Zik mi zepsuł drabinkę, coś tam pokombinował za bardzo i oni grają o półfinał, bo wyszłoby na to, że Dana już jest w finale i wygrywa pięćdziesiąt złotych, a tak jest za, <laughs> za dobrze. Ci dwaj gracze przegrali swoje ćwierćfinałowe spotkania.
Dobra, no to co, widzę, że tak, Zerg, pro, Teran, muszę pamiętać, wreszcie odmiana w turnieju. Teran będzie próbował postawić sobie tutaj bunkra, bo ma dwóch marinów, którzy sobie tak sobie radzą sami, natomiast mogą się zabunkrować, czyli wsadzić do bunkra i w ten sposób napastować biednego Zerga. Pierwsze wielkie starcie, wiele dronów kontra mariny,
I nie dają rady te drony nic zrobić, te Marinesy nie dadzą rady nic zrobić i co jest ważne, został zabity, jedna S C V-ka chyba została zabita.
parę lingów. A to ona potrafi zbudować właśnie bunkier. Dobra, są lingi, jest też Crown Spoiler. Spoiler, jak się po polsku nazywało tak strasznie ładnie. Mm.
Yy, nie wiem, jak on jest po polsku, naprawdę.
Ojej, Zerg widzę sobie zapomniał o zerglingach i królówka troszkę dostała, ale wszystko śmiga i wszystko pod kontrolą. Tymczasem tak, e, Teran też rozpoczął budowę ekspansji, tak więc widzimy symetrię, prawda? Wszyscy gracze będą mieli dodatkowe pole minerałek, bo to o to się tu wszystko rozbija. I więcej minerałek, no jak to powiedział Napoleon, do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy: pieniędzy, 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 a w świecie StarCrafta musiałby dodać, że jeszcze gazu. Ojej. Mamy problemy z połączeniem, mam nadzieję, że to nic...
Już jest dobrze. Ale to Sodon miał, już jest dobrze. Ale już Druzdil będzie robił tą ekspansję przy pomocy oczywiście Helionów. Będzie ją zabezpieczał przez Heliony. One są o tyle fajne, że nie będą pozwalały po prostu tutaj wyjść Zergowi gdziekolwiek z tym creepem.
Po Helionach można powiedzieć, że to jest bardzo dobra kontra, to z cyklu oczywistości na zerglingi, które na razie tylko i wyłącznie produkuje nasz przyjaciel e, Zerg.
Tutaj Sodon może zrobić taką odpowiedź, że może albo pójść w Roache, co dosyć bardzo lubi, albo na przykład w Mutaliski i Zerlingi, i Banelingi. To jest takie typowe połączenie.
No właśnie, ja tak zapowiedziałem, że na razie tylko lingi, czasem domek Roach już powstał.
Aha.
No, no i co, z cyklu oczywistości, bo to wygląda tak, że w przypadku naszego kochanego Zerga wszystkie jednostki nie, wy, nie, wy, nie wypuszczają się, to są oczywistości dla graczy, którzy są ode mnie, przepraszam, fachowców, one wychodzą z tych jajek, więc posiadanie dużej ilości tych oto haczerni, czyli budynków głównych, zwiększa jedno, możliwości wypładzania się Zerga. Dobra, tymczasem rośnie e, tutaj flota e, Helionów.
Gdzie są? O, są już trzy Heliony są. Czy jeszcze jakieś kolejne będą? Nie ma. Produkuje te Heliony bez reaktora, więc dosyć tak powoli, tylko po jednym. Jak jest reaktor, to dwa, dwie jednostki na raz mogą być produkowane, a już Sodon rusza z pushem. Już biegnie siedem roachy.
Biegnie to może zbyt dużo powiedziane, bo Roach jest jednostką, która może uzyskać ulepszenie i wtedy przebiera szybciej tymi biednymi nóżkami, a teraz <laughs> dreptają sobie tak biedactwa.
Truchtają. Truchtają tak sobie. Tak, dreptają grzecznie.
Dobra, no i co? Widzimy kontrę naszego przyjaciela Terranina, który zbudował, buduje jeszcze dwa bunkry.
Tylko nie wiem, czy zdąży je zrobić, zanim Sodon wejdzie. Sodon przede wszystkim powinien pozbył się jednej S C V-ki, jeszcze jednej się pozbędzie i teraz będzie miał problem.
Oj, no i...
Druzdil musi się to jakoś bronić, ale chyba się jednak wycofa, bo ta armia jest zbyt duża i już bunkier jest wybudowany.
Dobra. To jeszcze widzę, że próbuję nawalić troszeczkę, w sensie nawalić, poniszczyć tych biednych S C V-ek, czy E R K po polsku. No i to jest tyle z przygody Roachy. Chyba sobie jeszcze nawet, no, nie zdążę sobie pozwiedzać. Możemy je pożegnać minutą. No to nie mamy czasu ciszy, ale wy możecie milczeć. Dobra, co się dzieje u Zerga? Wracamy, bo Tosa po...
Terranina poznaliśmy. Widzę, że inwestuje w stimpaki dla marinów. One pozwalają im, jak to, jak to jest dokładnie, dwadzieścia procent szybciej strzelać?
Szybciej strzelać i mocniej strzelać, a tracą gdzieś mniej energii. Ja tego powiem szczerze, że zaraz mi się oberwie od tych, którzy się lepiej znają na StarCrafcie. Nigdy się tym nie zainteresowałem. Wiedziałem tylko tyle, że jak są Marinesy i Marudery i na Stimpaku wpadną na imprezkę, to rozwalają całą.
A, to zobaczycie, one po prostu, no to jest no, ładne porównanie z imprezą, nabuzowane mariny.
Tak no.
Dobra, no i zaczyna się push. Push w sensie pchanie, w sensie nacisk, bo nasz biedny Zerg jest dokładnie biedny. Coś spróbuje wypładzać, hmm. oczywiście roache, ale roache sobie kiepsko radzą z taką ilością marinów. No i zobaczymy.
Chociaż Roachy będzie zaraz dosyć dużo i najważniejsze jest tylko jeden Maruder, więc to jeszcze nie jest na złej sytuacji yy, Sodon. Druzdil musi się wycofać.
Stimpaków jeszcze nie ma, więc dzięki Bogu, czy dzięki Bogu, no, wcielając, patrząc z punktu widzenia Zerga, biedactwo zdążyło się wybronić. Bo gdyby miał te stimpaki, to śmiało pewnie by tam wparował.
No mógłby próbować, chociaż to byłoby dosyć ryzykowne, bo była królowa, był jeden spine, trochę za mało maruderów. Jak był ze dwa, trzy marudery więcej, mógłby spróbować, a tak to było to ryzyko, bo obok haczerka nowe jednostki wyskakują i leją po prostu.
No, a Zerg sobie tutaj już rozkuł kamienie wokół ekspansji złotej, co oznacza, że w wolnej chwili pewnie wrzuci tam sobie kolejną haczernię. No i co, rozpoczyna się na razie kontrola środka. Co robi Terran? Skupia się na kochanych marinkach, które mają już plus jeden do ataku, mają stimpaki. I na razie tyle. Czy tutaj wypluje się też Medivac? Tak. Czyli hmm, nie dość, że jednostka, która potrafi przewozić jednostki, ale i je leczyć.
I będzie chyba jakiś drop, tak też jest, ale Sodon idealnie to wypatrzył.
Jest też czołg. Oj.
Akurat tak zmieniłem szybko, szybko kamerę na siebie szybko zmieniłem.
Nic się nie podziało, krótko mówiąc.
Już tak, zawsze mi się często obrywa, że minimapy nie pilnuję, ale mówiłem ludziom, spróbujcie komentować i pilnować minimapy. Teraz jak ty bawiłeś się kamerą, to było fajnie, mogłem sobie na minimapkę popatrzeć i wypatrzeć, co się tam dzieje. Jest Nydus Worm, Sodon robi Nydus Wormsy. Widzisz to u dołu?
Dobra. Tak, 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 mam to. Czyli, oj, uwaga, wchodzi robak z tyłu. Czy Terran zdąży to włapać? To jest teraz strasznie zagadka, bo tylko on słyszy wielki ryk. I co zrobi robak? Pozwoli się jednostką wypluć tutaj z tyłu. Jest! Mamy wdarcie się na tyły wroga. Ty to, ty to pokazujesz, tak wszystko.
Tak, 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 ja już to pokazuję teraz, już wszystko jest u mnie i teraz bardzo dużo roach się tutaj przedostało.
Dobra.
Jest ten Stimpack, ale jest trochę za mało roache, pięknie rozstawione są w stanie atakować po całej tej długości. S C V dużo padnie, a w międzyczasie mamy dropa, ale ten drop jest za słaby, Druzdil Sodon bardzo ładnie sobie gra. Jest to gracz, który lubi kombinować właśnie takie, z takimi rzeczami.
Ja ostatnio rzadko porzu- ja porzuciłem w sumie Nydusy na rzecz dropowania, czyli zrzucania jednostek overlordami i dawno nie widziałem ataku Nydusem, który jest skuteczny. Czołg jeszcze nie ma niestety. O, czołgi Terrana muszą niestety dostać że tak to nazwę, gustlika, żeby mogły się rozstawiać w trybie oblężniczym, więc mamy potężny cios.
Ale teraz są też dosyć, są mocne, bo dwadzieścia pięć obrażeń podczas ataku. Sodon się wycofuje, bo tutaj go przeciwnik atakuje, więc czołgi są, problem z czołgami jest taki bez tego Siege Mode'a, że są, no mają mało tej energii, bo tylko sto sześćdziesiąt życia, ale co jest ważne, dwadzieścia pięć obrażeń podczas tego ataku.
Tak.
To jeszcze gania Druzdil z przeciwnikiem, ale zaraz będą fangale, no i
O, to jest jednostka wkurzająca wsparcia, potrafiąca, o właśnie, oblub, op, opluć, no, potraktować przeciwnika taką oto flegmą.
oblepić czymś. No ale ten drop Sodona był dosyć, dosyć ładny. Zobaczmy, dwadzieścia, no trzynaście harwesterów zabił i znowu dalej jest atak.
O, jest, kontynuacja, dobra.
I już teraz Sodon się nie martwi, przechodzi, musi uważać jednak na te marudery i będą się tak ganiać. Jakiś fungal by się przydał.
Niestety Infestor, no Fungal to jest umiejętność, która wymaga energii, a ta się ładuje dość powoli. Dobra, no i widzę, że tyle przygody Nydusa Robak dostaje po gębie i wraca pod ziemię.
Tak.
Hmm. Ale co, Zerg sobie tutaj widzę już zasysa powoli złotko.
I co jest ważne, Teran stracił aż czterdzieści jeden tych S C V-ek. Teraz wydobycie, o może naciśnij sobie kontrol I i zobaczysz ładnie wydobycie.
No, dobrze, bałem się, że wcisnę coś źle i gra mi się wyłączy.
Nie. Kontrol I.
E, spoko, spoko, nie, nie, jasne, bez problemu. E, kamera jest u ciebie teraz, tak?
Tak, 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 jest u mnie.
Dobra. E, w ogóle dawno nie mieliśmy tutaj właśnie gry Zergiem, nie było właśnie zestawu, gdzie Zerg buduje dużo roachy i na przykład bawi się fungalami. Do tej pory bawiliśmy się tylko lingami, więc jakieś tam spektrum w, tych, w trakcie jednostek w trakcie tych walk się zmienia.
No, ro...
Dobra, jak wyglądają ulepszenia? Na razie Zerg pakuje tylko chitynowe pancerzyki, natomiast widzę, że Protoss, niech sobie sam rzucę już okiem.
Yy... Teran. Plus jeden do ataku, plus jeden do obrony jest dopiero w drodze i to, to...
I leci drop. Dobra, zapakowali się chłopcy i będą się zrzucać.
Wow. Wow, mocny drop, ale tu świetnie Sodon pilnuje infestorami.
Tak, jest patrol dosłownie z Zerga. Okej, czy zrzucę go?
Ależ może teraz złapać Fangalem? Aj! Nie szkoda, że tego Fangala nie rzucił.
No i jest, dobra, no to mamy teraz zmianę frontu, krótko mówiąc.
Tak.
No i co gorsza, czołgi się rozłożyły i to będzie chyba teraz problem dla biednego Zerga. Dość potworny.
Tak, tutaj bardzo ładnie podzielone Marinesy rozpuszczone, na parę miejsc sobie przeszły, ale Fangale teraz trzeba dobrze rzucać, żeby się Marinesów pozbyć, no i czołgi też, ale Sodon sobie z tym poradzi. Pytanie jest takie, ile jednostek stracił Infested Marinesy jeszcze rzuceni, żeby rozwalić Medivaki. No da sobie radę bronić się Sodon bez większych problemów.
Co ważniejsze, to nie był jakiś taki bolesny cios, ponieważ on już ma to złoto, więc podejrzewam, że dronki po prostu, nie wiem czy uciekły, natomiast
dziesięć zginęło, jedenaście dronek zginęło. To nie było dużo, biorąc pod uwagę, ile stracił Druzdil, ale on musiał zaatakować, bo byłoby po nim. No to jeszcze przedgonił przez chwilę jakieś fangale.
jeszcze dręczenie. Ja sobie tymczasem patrzę tutaj e, po to się co robi. Okej, zbudował trzecie centrum dowodzenia, czyli Command Center i uderza z kolejnym dropem.
Bonziu, Bonziu, Bonziu.
Teran.
Słucham.
Teran.
Boże, przepraszam.
Powiedziałeś chyba już szósty raz pod rząd. To co tak zwykle nie pow-, ale Teran. Ja wiem, że to się myli i to strasznie.
Czy wiesz, to jest mózg po prostu źle skonstruowany.
Ja wiem, ja, ja to znam, ale tak... Teran ogólnie, no ale...
Dobrze, że mi poprawiasz. Ej, przepraszam tam wszystkich.
Nie, żaden problem, żaden problem. Mi to aktualnie nie przeszkadza, w żaden sposób nie przeszkadza, ale Druzdil ładnie atakuje z dwóch stron. Więc to jest żaden problem.
Dobra, to, to jest, kurde, widzę typowe molestowanie w wykonaniu Terrana i jego dropów.
No, musi to robić, bo bez tego nie ma żadnych szans tak naprawdę. Wie, że stracił za bardzo ekonomię. A Sodon sobie z tym nie radzi do końca.
Tak więc śliczne granie na czas. Dobra i kurczę, push piękny w wykonaniu Terranina.
I kolejny dropik już leci. Jeden za drugim. Ten jeden medivac mi się trochę nie podoba, bo się ledwo trzyma, ale roache już czekały i trochę to przejmują i ucieka teraz Sodon swoimi jednostkami. No fajnie się naprawdę tutaj walczą. Tu jeden medivac ledwo się już utrzymuje. No chyba się udało w końcu tutaj pozbyć tych ataków z dwóch stron.
Co tam powstaje tymczasem na tyłach złotego? A, po prostu macka. Dobra.
Tak.
Czyli na razie skupiamy się tylko na zergach i fungalach, zwanych też infestorami.
No i a, tutaj uda się teraz Sodon się wybronić. Jeszcze próbuje Druzdil coś tutaj złapać, ale trzeba przyznać, że bardzo ładnie Druzdil atakował. Mi się to podobało. Miał przy...
Nie, no genialne. Fajnie, fajnie wykorzystał fakt, czy nie wykorzystał, no rozegrał to, że dostał i zaczął atakować. Przycisnął zerga, bo w innym wypadku jest tak, byłoby tak, jak mówiłeś, nie wesoło. Dobra, leci kolejny drop w takim ciekawym kierunku. Podejrzewam, że celem będzie tym razem złoto.
Tak. Teraz myślę, że właśnie będzie jeden...
Jest, a zerg wszystko widzi.
Tak, właśnie jest tutaj jeden roach przy Zelnadze. Przy Zelnadze jak się siedzi, to widać dużo. I jeszcze jest sprawa taka, że jedna rzecz, którą, której nie robi Sodon, o której już mu o tym rozmawiałem, bo nagrałem z nim filmik na swoim kanale na YouTubie, on zapomina rozprzestrzeniać creep.
A.
O prawie, zobaczcie, jak tutaj creepu nie ma.
Czyli tej takiej zielonej pleśni, tu zielonej, fioletowej pleśni.
Tak.
To jest to, co strasznie lubią zerga, bo to no raz, że, raz, że pozwala jednostkom poruszać się szybciej, dwa, że widzi, kontroluje całą mapę, bo widzi mniej więcej e, wszystko w obrębie tych takich pryszczy. No dobra, tymczasem...
Tumerów. Jest kolejny atak, kolejny tutaj się szykuje i bardzo fajnie u góry rzucany, ale teraz fangale są bardzo potrzebne, dobre, a nie rzuca ich w ogóle Sodon. I tutaj musi się pozbyć czołgu. No, da radę wybronić kolejny push bez większych tutaj problemów. Straty jakieś są, ale jest ważne, że ma te złoto. I jeszcze marinesy biegną do linii minerałek.
Kurczę, tylko na razie wszystko wychodzi na to, że inicjatywa jest ewidentnie, pomimo tego, jak był biedny pociśnięty, w rękach Terranina. Jej.
Ale mamy już po zabawie, bo Druzdil, Druzdilowi skończyły się minerały. Już nie miał, cały czas na dwóch bazach był, nie dał rady nic zniszczyć.
Dobra, no to co, smutny dzień dla zergów, wesoły dzień dla nas, Ziemian. Jednak potrafimy od odeprzeć ten, ten, e, plugawą inwazję.
Ale nie, to Sodon przecież wygrał. Druzdil wyszedł.
Boże. Boże święty, jak jestem roztrzepany.
<laughs> A ja właśnie dostałem e, z piętnaście wiadomości Emil ekran, bo przez chwilę był zły ekran ustawiony. I teraz to muszę wyłączyć ekran. Ktoś mi groził, że coś mi zrobi.
Ale